Sól czarownic, czyli sól magiczna. Do czego, z czym i jakie zaklęcia. <laughs> Chodzi o to, że zastosowanie soli jest różnorakie. Kiedy rozpuszczacie sól w wodzie i potem można zrobić mgiełkę oczyszczającą. Soli i wodo, mą własną zmieszane dłonią, niech przestrzeń oczyszczą, domostwo ochronią. No, może być sól zrobiona na miłość, może być sól zrobiona na dobrobyt, może być w ogóle na bazie soli robi się różnego rodzaju też proszki, mieszanki, z tego względu, że sól jako czynnik oczyszczający, symbol ziemi, on pięknie uziemia i również oczyszcza. Przede wszystkim no, oczyszczanie osób. To wiecie, i do zupy dorzucicie, i egzorcyzmy zrobicie. No, tak jak oczyszcza się karty, przedmioty, jako jeden z żywiołów można używać soli na zasadzie popruszenia na osobę, przedmiot, nie wiem, przestrzeń, tak? Możemy na przykład sól trzymać w miseczkach, gdzie ta sól gromadzi negatywną energię. Z soli magicznej można zrobić krąg. Natomiast jeżeli chcemy ochronić dom, to też zataczamy krąg wokół domu. O święta soli, strażniczko ochrony, otocz mnie swoją mocą. Niech nic co złe nie przekroczy tej granicy. Soli strażniczko, tarczo ochronna, strzeż mego domu przed tym, co złe. Przy drzwiach i oknach można tą sól wysypać w ramach ochrony. Kąpiel w soli. Najprostsza, najbardziej basicowa metoda pozbywania się odczepów dnia bieżącego. Woda oczyszcza, sól chroni. Zmywam z siebie to, co mi szkodzi. Jeżeli robicie sól z ziołami, bo sól czystości i zioła mocy, połączcie się, by stworzyć tarczę ochronną. Niech każda cząstka niesie ze sobą błogosławieństwo i przynosi spokój. Święta soli, strażniczko mojego snu, niech Twoja moc ochroni mnie przed złymi snami. Niech żadne zło nie przekroczy mojego spoczynku. Śpię spokojnie, otulona światłem i ochroną. Sól do narzędzi. Soli oczyszczenia, zanurz te narzędzia w swojej energii. Niech wszelkie ślady przeszłości zostaną zmyte, a ich moc zostanie odnowiona. Niech służą mi w zgodzie z najwyższym dobrem.